Witam wszystkich w 10. już odcinku naszej zdrapkowej serii. Z tej okazji, że mamy już 10. odcinek, mam dzisiaj aż 10 zdrapek za kwotę 19 zł. Mamy tutaj 4 zdrapki po złotówce. I mamy także jeszcze 5 zdrapek po 2 zł. I mamy także zdrapkę za 5 zł Multiva Bank, która ledwo mi się mieści w kadrze. Dobrze. Więc zaczniemy sobie od zdrapek po złotówce. Sobie tu już sobie jakoś ułożę te wszystkie inne zdrapki inne, żebym miał trochę miejsca tutaj. Więc mamy zdrapki po złotówce 4. Zaczniemy od nich drapać. Może od kółka krzyżyk. Musimy zdrapać trzy same takie znaki w jednej linii poziomej, pionowej lub ukośnej i wygrać kwotę z pola wygrana. Bo najpierw zapiemy sobie tam, gdzie są te linie, najpierw to może najpierw zapiemy. Tu mamy krzyżyk, kółko, krzyżyk, czyli tu nic nie ma. Mamy krzyżyk, krzyżyk, mamy kółko, tu mamy kółko, krzyżyk, kółko. Niestety tu nic nie ma w tej zdrapce, a do wygrania było 4 zł.
Przed nami teraz słodkie święta. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty i wygrać tę kwotę. A więc drapiemy. Szczerze powiedziawszy, to myślałem, że tej zdrapki nie będzie już w sprzedaży, a jednak jest. Mamy tak 2000, złotówkę, 2 złote, 2 złote, 15 i to może być albo 2 złote, albo złotówka może być. Mamy 2 złote, czyli w tej zdrapce myśmy wygrali 2 złote, myśmy wygrali już. To sobie położę na tutaj. Stokrotka. Jest to zdrapka, która pojawia się u mnie w pierwszym albo drugim odcinku. Trzy takie same symbole oznaczają wygraną. I tak, tu mamy palma, palma i ananas, niestety. Tu mamy kamerę, słońce i łódkę. Tu mamy ananasa, ananasa i kamerę. Niestety tu nic nie mamy w tej zdrapce. Złota karta. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Zobaczymy, co uda mi się tu wygrać w tej zdrapce. Tu mamy 2 złote, 10 złotych, 4 złote, 9000, 15 złotych i 15 złotych. Ta zdrapka również nie przyniosła nam wygranej. A teraz przejdziemy do zdrapek po 2 złote. Szybkie 50. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty i wygrać tę kwotę. Mamy też bonusa. Znajdź 50 zł na polu bonus i wygraj tę kwotę. Najpierw zapiemy sobie to większe pole.
Mamy tak. 100, 550 zł. Tu mamy 50 tysięcy, 4 zł, 500. Mamy 4, 2 i 100 zł. Zobaczymy jeszcze sobie bonus. W bonusie jest diament. Również tu nic nie ma w tej zapce. Zodiak. Znak wodnik. Należy złapać tą kolumnę i trzy takie same kwoty oznaczają, że myśmy wygrali no kwotę tam jakąś. Tu mamy 2 złote. 2 złote mamy tutaj. 10, 50, 100 tysięcy, 100 tysięcy. No niestety. Spodziewałem się, że to będzie 2 złote w tej, ale mamy tutaj jeszcze bonus. Znajdź wodnika i wygraj przypisaną do niego symbol. Do niego kwotę, przepraszam bardzo. Mamy tutaj pannę za 5 zł. Niestety nic nie ma, nic. Elektryczne 8. Znajdź ósemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Symbol ósemki na błyskawicy podwaja przypisaną wygraną. Wygrane sumują się. A więc zapiemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy 6, 2, 1, 5, 4, 3, 9, 7. Niestety tu nic nie ma w tej zapce. Dobra. Teraz zapka Kopalnia rubinów. Znajdź rubin pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego kwotę.
A więc drapiemy. Kolejna zdrapka. Mamy safe, karta, teczka, telefon, korona, worek, banknoty, trofeum. Też niestety nic nie mamy, nic jest w zdrapce. A szkoda. Ale na co zrobić? Dalej przechodzimy. Znowu mamy zodiak, tym razem mamy raka. Tak samo jak w zdrapce zodiak wodnik. Czyli trapiemy najpierw kolumnę. 2 złote, 2 złote, 50, 2 złote, 4, 10 tysięcy. A więc wygraliśmy 2 złote w zdrapce w tej. Potem jeszcze bonus. A w bonusie jest 10 złotych, ale jest znak lew. Czyli mamy tu tylko 2 złote w tej zdrapce. Teraz też ta ostatnia teraz zdrapka teraz, Multiva Bank. Może o co chodzi w tej zdrapce? Zdrap twoją liczbę, znajdź ją w grach od 1 do 10 i wygraj kwotę z pola wygrana przypisaną do danej gry. Znajdź symbol x5 lub x5, aby pomnożyć kwotę z pola wygrana 2 razy lub 5 razy, przypisaną do odpowiedniej gry. Wygrane sumują się. A więc trapiemy. Naszą liczbą jest liczba 22. Tak to wygląda. I w grze 1 mamy tutaj 13. 200 zł było do wygrania. W grze numer 2 mamy 36, 7. To było 10 zł do wygrania. W grze trzeciej, trzecia gra, mam 23, 31, 19 i to było 10 tysięcy złotych do wygrania. To jest w tej trzeciej grze.
Gra czwarta. Tu mamy 52, 35, 48, 14. Tu też było 10 tysięcy złotych w tej grze. Dalej jedziemy. Mamy 45, 38, 24 i 6. 5 zł było tu do wygrania. Jesteśmy już w połowie zapki. Gra szósta. 04, 31, 41, 20, 33, 12. 5 zł to było do wygrania, było w tej zapce było. Gra siódma. 59, 8, 1, 29, 56, 49, 60. Tu było do wygrania 25 zł. Ostatnie trzy gry. Może będzie tutaj coś. 0, 43, 03, 18, 58, 57, 10, 53, 16. 50 zł to było do wygrania w tej zapce. Ostatnie dwa pola, znaczy dwie gry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 25, 37, 9, 27, 11, 42, 32, 21, 2, 55, 10 zł. Czyli tak krążymy teraz wokół tych 22. Może tu będzie coś, 22. Zobaczymy na tej ostatniej grze. 40, 51, 39, 26, 28, 47, 15, 46, 54, 50. To było 200 tysięcy złotych. No to była ostatnia zapka na dzisiaj przygotowana przeze mnie.
I na 10 zdrapek wygraliśmy tylko dwie zdrapki. Znaczy pojawiły się wygrane tylko w dwóch zdrapkach, czyli w Zodiaku Rak i w Słodkich Świętach. Czyli w sumie mamy 4 zł. To było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, to zostawcie kciuka w górę. Zostawcie komentarz i dajcie suba. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.